W poprzednim odcinku.
Księżniczko, przybyłyśmy najszybciej jak mogłyśmy.
Chcę, żebyście jeszcze raz użyły elementów harmonii przeciw Discordowi.
Klejnoty zniknęły!
<laughs> Wszyscy muszą grać do końca, albo gra się skończy i wygram ja.
Nasza przyjaźń skończona?
Z kim rozmawiałaś?
Z nikim, z żadnym z kucyków.
Co? Pinkie Pie, jak dobrze cię widzieć!
Co was tak cieszy?
Co się stało moim przyjaciółkom?
Wygląda na to, że wywołamy teraz wielką burzę chaosu. <laughs>
A ty z czego tak się śmiejesz?
Jesteście najśmieszniejszymi stworzeniami, jakie kiedykolwiek widziałem.
Odwołaj to! Zastanów się, zanim zaczniesz śmiać się z Pinkie Pie!
Ach tak? Więc ha, ha!
Przestań!
Nie! Ha, ha!
Przestań!
Nie!
Powrót do harmonii, część druga.
E, Rarity, ten diament jest twój? Twilight mówi, że musimy go podzielić, bo znalazłyśmy go razem.
Zostaw to! Jest mój! Tylko mój!
Dlaczego się tak zachowujecie? Musimy się trzymać razem!
<laughs> Chyba zaraz pęknę ze śmiechu.
Przestań, Discord! Nie grasz fair play!
Ja nie gram fair play, to może się nie znamy. Jestem Discord, duch chaosu i dysharmonii. Witam.
Jak możemy znaleźć klejnoty harmonii, skoro zniszczyłeś labirynt, zanim doszłyśmy do końca?
O, zaraz, czy wy... <laughs> Zabawne. Myślałyście, że elementy są w labiryncie? Zwroty i zakręty to część mojej gry, a wszystko znajdziesz tam, gdzie dróg początek był. Nigdy nie powiedziałem, że są w labiryncie.
Ale... ale...
Próbuj dalej, Twilight Sparkle. Może twoja magia przyjaźni ci pomoże. A teraz wybacz, wracam siać spustoszenie.
Czekoladowy deszcz! Nienawidzę czekolady!
O! Myśl, Twilight, myśl. Znajdziecie elementy tam, gdzie jest początek. Tam, gdzie jest początek.
Nie dotykaj go!
Ja dotykam twój diament, Rarity. Ha, ha, ha!
Z czego się śmiejesz?
O, ja chcę wracać do domu. Zaraz, zaraz. Dom! Tam, gdzie jest początek. Elementy muszą być w Ponyville. No dalej. Jestem pewna, że o to chodziło w tej zagadce. Jeśli wrócimy teraz do biblioteki, znajdę tam książkę, w której jest rozwiązanie.
Dobra robota, skarby. Mamusia jest dumna.
Wow, teraz widzę znacznie lepiej. Miałam to w planie.
Discord zamienił naszą ziemię w mydło.
Przepięknie, prawda? To jest nowe, ulepszone Ponyville, a to dopiero moja pierwsza zmiana.
To może wyglądać na zabawę, ale nie jest! Oh.
Przypatrz się, chaos zapanował nad światem.
Niczego nie mogę zobaczyć. Za ciemno.
Cóż, zaczekaj chwilkę, a zobaczysz to w pięknym świetle dnia. Lub nie.
Ponyville ma być centrum świata chaosu? Nie, jeśli mam tu coś do powiedzenia.
Nie martw się, nie masz.
Oh. O dobra, jesteśmy wszystkie. Proszę, proszę, wchodźcie do środka, proszę.
A ja się na to nie zgadzam.
Z przyjemnością.
Nie znoszę bibliotek! O. Proszę, nie mamy czasu.
Zapomnij, Twilight. Już ja wiem, co ty knujesz. Zaraz jak tam wejdę, wyślesz swojego sługusa Spike'a, żeby zabrał Toma.
Toma?
Ale ten plan nie wypali.
Nigdzie bez niego nie pójdziesz, tak? O, chodź! Ugh. Ugh.
Dlaczego to zrobiłaś, Fluttershy?
Bo wyglądałeś tak spokojnie.
Ja...
Uważaj, Twilight! Zniszczysz jego piękne krawędzie.
O, wielkie nieba!
Twilight, co tu się dzieje? Dlaczego one są szare?
Nie pytaj. Musisz mi pomóc coś znaleźć.
Hej, Twilight, co jest mokre i głupawe?
Fluttershy, mam już dosyć tego!
Twoja twarz.
Co się im wszystkim stało?
Widzę, że wybrałeś najgorszą z nas.
Och, nie mam czasu wyjaśniać. Trzeba znaleźć informacje o klejnotach harmonii, zanim ktoś zrobi coś, czego będzie żałował.
O klejnotach harmonii? O, o, wiem dokładnie, gdzie to jest. Znalazłem!
Fluttershy, lepiej daj mi tę książkę!
To ją złap!
Hej, Applejack, oddaj mi to!
Przecież ja nic nie mam!
Pinkie! Przestańcie! Skończcie to natychmiast! Uch!
Moje!
Hej! Nawet nie wiesz, co ukradłaś!
Nie, ale jeśli ty to chcesz, to ja też to chcę.
Daj mi tę książkę! Gdzie ona jest? Gdzie jest Rarity?
Nie wiem.
Kłamstwo! Cofnijcie się! Wszystkie! To moja książka i będę ją czytać! O, to klejnoty! Klejnoty! Były tu cały czas!
To wspaniale! Teraz musisz pokonać Discorda i przywrócić wszystko do normy.
Widzicie? Tu są! Znalazłyśmy klejnoty harmonii! Razem! Nic was to nie obchodzi, co?
Nie!
Och, nie sądziłam, że to się stanie. Przyjaciółki kompletnie powariowały! Naszyjnik, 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 naszyjnik! I wielka korona! Chodźcie wszystkie, idziemy!
Ale Twilight, nie zapomniałaś o kimś?
Nie, mamy kłamczuchę, gbura, chciwca i brutala. To chyba nam wystarczy.
No a co z Rainbow Dash?
Gratulacje, Spike! Ty będziesz Rainbow Dash. No jazda!
Ja? No ale co jeśli się dowie, że się pod nią podszywam? O, to się źle skończy.
Trudno, musisz nią być. Teraz chodźmy pokonać Discorda. Nie chce mi się powtarzać tego setny raz. Już! Uwaga! Nadchodzi Tom!
No, no, no. Widzę, że znalazłyście już klejnoty harmonii. To straszne!
Discord, rozwiązałam twoją zagadkę. Teraz już po tobie.
Chyba rzeczywiście. Całkiem mnie przejrzałyście. Teraz czekam już tylko na najgorsze. Jestem gotowy na bycie pokonanym. Strzelajcie w sam środek.
Formujcie szyk! Rainbow Dash, chodź tutaj! Dobra, skończmy z tym nareszcie.
Co to ma znaczyć?
Moja działa, te wasze pewnie są do bani.
Nie cierpię tych klejnotów harmonii!
Hm, śmieci.
Moje! Wybacz, Twilight. Lepiej wrócę na górę i sprzątnę bibliotekę. Powodzenia z tymi... Wow!
Ups, przepraszam, Rainbow Craxo.
Brawo, kucyki, brawo! Harmonia Equestrii ostatecznie zniszczona. Discord włada, Celestia spada. <laughs>
To przez ciebie się nie udało!
Do kogo teraz mówisz?
Do wszystkich! Do was wszystkich! Zmywam się stąd!
Lepiej już pójdę. Na farmie czekają na mnie nowi przyjaciele.
Tak, mam was dosyć.
Tak, idźcie, bardzo proszę! Też was nie potrzebuję! Przyjaciele? Raczej wrogowie.
Mój brzuch! <laughs> Twilight, musisz zobaczyć, co zrobiłem. <laughs> Wspaniale! <laughs> No chodź, Twilight Sparkle, postaraj się poczuć ducha tych rzeczy. Przecież w końcu to jest twój nowy dom.
Chyba już nie.
Tak! <laughs>
Pakuj się, Spike, jedziemy. Tylko nie pytaj dokąd, bo jeszcze nie wiem. Byle nie tu.
Nie mogę. Księżniczka wysyłała to, o, odkąd wróciłem na górę. Zatrzymaj to!
To wszystkie listy, które napisałam do księżniczki, odkąd zamieszkałam w Ponyville. Ale dlaczego je odesłała? Prawdziwy przyjaciel nie ocenia po pozorach.
Na prawdziwym przyjacielu zawsze można polegać.
Przyjaźń to cudowna i potężna rzecz.
Dobra przyjaźń jest jak dobra książka, to coś, co będzie trwać wiecznie.
Jak ścieżka przecinająca sad zawsze wiedzie prosto.
Wszystkie kucyki na całym świecie są połączone.
Staraj się pozostawać wierny sobie, magicznym węzłem przyjaźni, nawet jeśli wcześniej się nie znały.
Spike! Spike, już wszystko jasne! Nie rozumiesz? Discord chciał nas odciągnąć od tego, co ważne. Wiedział, jak wielką moc ma nasza przyjaźń i chciał, żebyśmy o tym zapomniały. Pamiętasz, co powiedziałam naszego pierwszego dnia w Ponyville? Powiedziałam, że przyszłość Equestrii nie polega na zawieraniu przyjaźni, ale prawda jest odwrotna. Przyjaźnie, które zawarłam, będąc tutaj, ocaliły Equestrię przed Luną, a teraz ocalą ją przed Discordem. Masz rację. Muszę walczyć o naszą przyjaźń. Dla nich! Dla mnie! Dla Equestrii! O, e, może zostaniesz tu i odpoczniesz? A ja sama zajmę się ratowaniem naszej przyjaźni.
Mm. A więc starałam się pokonać Discorda, ale żadna z moich pseudoprzyjaciółek nie próbowała mi pomóc.
Applejack, jestem tu, by walczyć o naszą przyjaźń.
O, teraz to chcesz walczyć. A gdzie byłaś, kiedy walczyłam z Discordem?
Ocknij się już! To nie jesteś ty! Nie jesteś kłamczuchą!
Co... Co się stało? Twilight! A miałam wizję, w której okropnie się kłóciłyśmy. Nie mogłam znieść takiej prawdy, więc sama zaczęłam kłamać. Czy możesz mi wybaczyć?
Już to zrobiłam. Chodźmy!
O nie! Twilight, Applejack! Miałam taki okropny sen!
Co wy sobie myślicie? Zostawcie mój kamień! Zostawcie! O, o! Już nigdy do tego nie wracajmy.
Byłam szara! Możecie uwierzyć?
O, nie ma jej tu.
Bez Rainbow Dash nie możemy użyć klejnotów.
Może być teraz wszędzie. Nigdy jej nie znajdziemy.
Tak, znajdziemy! Ona jest tam! Rainbow Dash!
Hejka!
A my wszędzie cię szukałyśmy!
Fajnie.
Discord wciąż na wolności. Potrzebujemy twojego elementu, żeby go pokonać. Lojalności.
Lojalność, szmajalność. Czy wyście widziały Ponyville? To katastrofa. Zostaję w Cloudsdale, gdzie wszystko jest super.
Jak ona może myśleć, że ta mała, cienka chmurka to Cloudsdale?
Tak samo jak ty myślałaś, że ta wielka skała jest diamentem.
Chyba miałyśmy już więcej o tym nie mówić.
Czas na plan B. Dobra, Fluttershy. Złapiesz ją i ściągniesz na ziemię. Applejack opuści mnie na dół na tej linie, żebym mogła zdjąć z niej zaklęcie.
Tak jest. A nie miałabyś nic przeciwko, żebym cię stąd ściągnęła wbrew twojej woli?
O!
He, nieźle. Ponyville to wasz problem, nie mój.
Chodź, Fluttershy! Musimy ją złapać! Ja! Applejack!
Pinkie, przecież miałaś zabezpieczać linę!
Ups!
Rarity, Pinkie, trzymajcie się! Wy ją spowalniacie!
O, Fluttershy, czy możesz być tak miła i lecieć szybciej?
Nie mogę!
Jeśli jej nie złapiesz, Discord wygra!
Ten wielki, wstrętny złośnik!
Dobrze, Applejack! Ostatnia lina! Bądź ostrożna!
Zostawcie mnie, nie potrzebuję was! Ach. O, co się stało? A co z Ponyville? Gdzie są klejnoty? Discord pokonany?
Udało się!
Znowu!
Chyba jeszcze za wcześnie na świętowanie.
Chaos to wspaniała, wspaniała rzecz.
Nie tak wspaniała, jak przyjaźń.
A, znowu wy.
Tak jest! Nie udało ci się zniszczyć naszej przyjaźni!
O, Applejack, nie oszukuj mnie. To ja zrobiłem z ciebie kłamczuchę. Nic nie rozumiecie?
Powiem ci, co zrozumiałyśmy. Nauczyłyśmy się, że przyjaźń nie zawsze jest łatwa, ale zawsze warto jest o nią walczyć.
Uuu, ble. Dobra, zaczynajcie. Użyjcie tych swoich małych elementów przyjaźni. Zróbcie to szybko. Zaczynam tęsknić za idealnym chaosem.
Dobra, dziewczyny, pokażmy mu, co potrafi przyjaźń.
Eee. O, co to? Nie.
Zebraliśmy się dzisiaj tutaj, by ponownie nagrodzić odwagę sześciu przyjaciółek, które stanęły do walki z Discordem i ocaliły Equestrię przed wiecznym chaosem.